Dzień dobry Państwu. Dziś porozmawiamy sobie o samodyscyplinie i systematyczności w kontekście stosowania leków. Powiemy sobie, co to jest i po co to jest, jak to rzutuje na stosowanie leków. No i pamiętajmy, że niesystematyczne bądź nieodpowiednie stosowanie leków może ciągnąć za sobą bardzo poważne konsekwencje, także zapraszam do obejrzenia odcinka do końca. Mówmy sobie dziś o samodyscyplinie i systematyczności. Po co nam to sama dyscyplina? Potrzebna do wszystkiego. Do nauki, do pracy nad sobą, do planowania, do oszczędności, do zrzucenia nadmiernych kilogramów, czy do rzucenia nałogów, jak na przykład palenie. Z samodyscypliną jest jak z mięśniem. Trenowana zaczyna nam służyć coraz lepiej. Mięsień też, stymulowany systematycznie, pozwala nam chociażby na dźwiganie coraz większych ciężarów. Kwestia: albo wypracujesz tą samodyscyplinę związaną z odpowiednim stylem życia, odżywianiem i funkcjonowaniem, albo będziesz przyjmować piętnaście tabletek dziennie o różnych porach i wtedy też albo wypracujesz sobie systematyczność, albo generalnie zjedzą cię te wszystkie choroby. Wybór należy do ciebie. Często lekarze zapisują notacje na receptach trzy × jeden albo trzy razy jeden albo trzy razy dziennie jedna tabletka, albo na przykład jeden myślnik jeden myślnik jeden. Jest to notacja odnosząca się do stosowania i najczęściej jeżeli zapisane trzy razy dziennie, to dzielimy dwadzieścia cztery godziny przez trzy i mamy lek stosowany co osiem godzin. Praktycznie niestety rzadko kto się do tego stosuje i o tym pamięta. No bo niestety, żeby pamiętać, to często trzeba być zorganizowanym i na przykład mieć pudełeczka z tabletkami. Kto pamięta o tym, żeby mieć podzielone tabletki o różnych porach dnia i żeby je tak systematycznie stosować, zwłaszcza kiedy jest ich na przykład piętnaście dziennie. Chcesz się skutecznie leczyć? Najskuteczniejsze to są te leki, które są w ogóle stosowane. Przestrzeganie zaleceń lekarskich jest niestety niska i to warunkuje niestety niską skuteczność leczenia. Chociażby pacjentów na problemy z cholesterolem nie przekraczają dziesięć procent. Niestety. To po prostu niskie stosowanie się pacjentów do zaleceń lekarskich i rzadko kiedy odpowiednie dobieranie tych leków. W przypadku leków ważnych, takich jak antybiotyki czy leki antywirusowe, bardzo ważne jest stosowanie ich w konkretnych odstępach czasu. Także sugeruję tutaj na przykład alarm w telefonie. Jest to proste. Dzwonię o konkretnych porach i wtedy o konkretnej porze bierzesz tabletki. Leki na nadciśnienie, czy na cukrzycę, czy na problemy z cholesterolem bierzemy stale, niedoraźnie. Nie bierzemy ich tak długo, aż problem zniknie. Jeżeli jest jakiś problem wynikający z zaburzenia metabolizmu, z otyłości, z kiepskiej diety, kiepskiego stylu życia i to warunkuje nam rozwinięcie się choroby, no to ona się magicznie nie, nie odkręci od stosowania systematycznie tabletek. Tabletki nam leczą najczęściej objaw, czyli sam problem tej choroby, ale nie leczą nam przyczyny. Żeby zmienić przyczynę, to niestety musimy zmieniać styl życia, zmieniać jakby w ogóle pacjenta. I tutaj niestety nie wszystkim się chce. Jak mamy te leki, to nie modyfikujemy tych leków z dnia na dzień. Dlaczego? Bo na przykład pełen efekt niektórych leków, jak na przykład diuretyków, czyli leków moczopędnych, występuje dopiero po kilku dniach. No i kiedy tych leków zaczyna być dużo, no to wskazane jest korzystanie z pudełka. Jeżeli chciałbyś odstawić leki, to robimy to pod opieką lekarza. Wtedy możemy zaplanować, jak to zrobić, czy zmienić dietę, zmienić styl życia, zredukować wagę, jak tutaj podążyć, żeby spróbować, spróbować te leki odstawić i generalnie robić to stopniowo, tak żeby nie zrobić sobie krzywdy. Nie robimy tego na własną rękę, bo może się to skończyć kiepsko. Pamiętajmy, niektóre leki, jak na przykład beta-blokery, mają efekt z odbicia, czyli ich odstawienie w sposób gwałtowny powoduje gigantyczny skok ciśnienia, więc nie robimy tego sami. Są pewne leki, jak na przykład leki przeciwwirusowe. Omówimy sobie na przykład acyklowir, które wymagają bardzo konkretnego stosowania. W przypadku rzutu opryszczki bądź półpaśca stosujemy go co cztery godziny i to jest niezwykle ważne. Na przykład o godzinie siódmej, jedenastej, piętnastej, dziewiętnastej i dwudziestej trzeciej i przez noc robimy osiem godzin przerwy, także w ciągu szesnastogodzinnego okna przyjmujemy pięć dawek leku. W przypadku acyklowiru tutaj również fajnym rozwiązaniem jest budzik. Nastawiamy go właśnie chociażby o tej siódmej, jedenastej, piętnastej, dziewiętnastej, dwudziestej trzeciej i będzie nas informować o tym, że trzeba przyjąć kolejną dawkę. W przeciwnym wypadku szansa, że będziemy go regularnie stosowali, jest niska. Niestety jest to lek o krótkim okresie półtrwania wynoszącym mniej więcej trzy i pół godziny, stąd stosowanie tego leku jest mniej więcej co cztery godziny. Większość osób te leki w takich jednostkach chorobowych stosuje źle. Dla przykładu miałem pacjentkę, która brała acyklowir znanej firmy, mówiła, że stosowała i on nie działa. No i dobra, no i się pytam, jak go pani stosowała? No dwa razy dziennie. Nie czytała ulotki, więc brała dwa razy dziennie. Dwa razy dziennie po czterysta miligramów to bierzemy w profilaktyce, nie leczeniu. Także stosowała za mało, stąd ten lek po prostu nie zadziałał. Antybiotyki takie jak ciprofloksacyna albo amoksycylina stosujemy je zazwyczaj co dwanaście godzin. Tutaj na przykład ósma i dwudziesta albo siódma i dziewiętnasta i znowuż warto nastawić ten budzik, bo jeżeli nie będziemy o tym pamiętać, no to to przyjmowanie antybiotyku będzie niesystematyczne i nie o równych odstępach czasu i to może nam warunkować słaby efekt terapeutyczny, niedoleczenie. Na przykład klindamycynę stosujemy najczęściej trzy razy dziennie co osiem godzin. No i znowu szansa, że ktoś go faktycznie bierze siódma, piętnasta, dwudziesta trzecia przez cały okres trwania jest kiepska, a wystarczy nastawić budzik. Jak chodzi o furaginę, tutaj zalecenie mówi pierwszego dnia cztery razy sto miligramów, w kolejnych dniach trzy razy dziennie po sto miligramów. W przypadku takiej furaginy bez recepty mającej pięćdziesiąt miligramów to jest cztery razy dziennie po dwie tabletki pierwszego dnia. Praktycznie żadna osoba tak tego nie przyjmuje. Pytanie czemu? Co się boją, że wezmą za dużo tabletek? No jakby już Paracelsus powiedział, że o truciźnie stanowi dawka. Także tutaj również kwestia jest taka, że nieważne ile tych tabletek przyjmiesz, tylko jaka jest dawka w tej tabletce. I często furagina na receptę sto miligramów, bez recepty pięćdziesiąt. Po co? Po to, żebyś kupił więcej i wydał więcej pieniędzy na te tabletki. Ale nie rzutuje to na skuteczność, także pamiętajmy, że nie bójmy się ilości tabletek, a całkowitej dawki zawartej w tych tabletkach.
Kolejnym takim życiowym przykładem potrzeby systematyczności jest leczenie kurzajek. Ich wymrażanie za pomocą różnych preparatów, na przykład bez recepty, zawierających kwas monochlorooctowy, bardzo skutecznych zresztą, więc tutaj załączę, wymaga systematyczności. Jeżeli nie będziesz tego robić systematycznie, to najpierw trochę wypalisz, odpadnie wierzchnia skóra i ona odrośnie, więc żeby był efekt, musisz to doleczyć systematycznie do końca. Jeżeli nie, no to się rozniosą i do leczenia będzie jeszcze więcej. Kolejnym takim fajnym przykładem konieczności systematyczności jest leczenie już takiego powikłanego zapalenia zatok, gdzie trzeba włączyć antybiotyk. Wtedy najczęściej włączamy ten antybiotyk rozpisany albo dwa, albo trzy razy dziennie właśnie, także znowuż ten budzik i systematyczność. Najczęściej przez dziesięć dni większość osób nie wybiera tak długo jak trzeba. Przy zapaleniach zatok stosujemy te antybiotyki dłużej. No i generalnie tam mamy kombinację leki przeciwzapalne, antybiotyk, jakieś leki obkurczające naczynia, sterydy donosowe chociażby i, i w ogóle kombinacje różnych leków. I trzeba to zastosować zgodnie z zaleceniem, bo jeżeli się tego połączenia nie zastosuje tak jak należy, no to skuteczności leczenia nie ma. Pamiętajmy, że ta samodyscyplina i systematyczność w życiu popłacają i nie tylko w kwestii finansowej, w kwestii sportowej, ale tu właśnie w tej kwestii stosowania leków. Im będziesz je lepiej stosować, tym odniesiesz lepszy efekt terapeutyczny, więc jeżeli już bierzesz te leki, to bierz je systematycznie tak jak lekarz zalecił, inaczej nie działają. Najskuteczniejsze są te leki, które są przyjmowane. Dlatego w ramach webmed dogłębnie zwracamy uwagę na stosowane leki, ich interakcje i skutki uboczne. Wprowadzając postępowanie lekowe i nielekowe razem, można uzyskać te same efekty przy użyciu mniejszych dawek, dzięki temu przy mniejszej ilości skutków ubocznych. Podsumowując, samodyscyplina jest bardzo ważna. Budujemy ją jak mięsień. Systematyczność jest życiowo niezbędna. Lepiej zacząć ją wypracowywać zdrowym stylem życia niż koniecznością przyjmowania codziennie kilka razy dziennie tabletek. Leki na nadciśnienie, cukrzycę i problemy z cholesterolem bierzemy stale i nie odstawiamy bez konsultacji z lekarzem. Leki takie jak antybiotyki czy leki przeciwwirusowe wymagają bardzo systematycznego stosowania. Warto nastawić budzik w telefonie, by o nich nie zapomnieć. Wprowadzając zmiany nielekowe razem z lekami, możemy uzyskać lepsze efekty przy mniejszej ilości leków i skutków ubocznych. A najskuteczniejsze leki to te stosowane systematycznie, czyli dobrze tolerowane i jak najłatwiejsze w stosowaniu.